Siema, z tej strony Raywik i gram w mycie mordy.
Zaraz się zżygam. Kurwa.
Kokpit. Także idziemy do kokpitu, bo chcę się dowiedzieć, czy Jimmy lubi wa- <laughs> zawalić konie. <laughs> Co to? Ile tych kurde korytarzy? Czy znowu dla mnie coś odbija? Ty no coś nisko ten kokpit ci powiem, many. To zbielone wszystko, to definitywnie nie wygląda dobrze. Czemu kokpit jest tak nisko? What? Kokpit. Ty, bo tu nic nie ma. Um, tam skoczyć? Mam skoczyć, prawda? Tak myślałem. What? Gdzie ja kurwa jestem, ty? Ja trafiłem... No kurwa nie wiem gdzie, no. Mokro tu. To niebo jakie fajne. Się aż rozświetla nam teren. No coś wyskoczy z wody i mnie wpierdoli. Albo jakaś kometa we mnie wybuchnie. Czy coś, któryś z tych, albo jakaś gwiazda pierdolnie. Coś musi być, nie? To... To odgłos, kurde, morświna. Morświn. Morświn mnie zje, wyskoczy. Emergency warning. A to co to za rzeczy? Co za co to za... Czemu to się pojawia? Co to jest drabina, kurwa? Co to jest? Co to jest drabina? Ile tych drabin? Lol. Wow. Coś chyba za mną... Ej, czemu tylko mogę tam się patrzeć? To się... No to ja... Co to słońce? O nie, słońce... Ale... A, jakie jasne! Oczy mi, spojówki mi wypalisz, głąbie! A! <laughs> Ty no, o kurwa jasno, człowieku. Normalnie jak w Sad Satan. Tylko że oślepłem. Trochę za bardzo.
Czekajcie chwilę. Nie, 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 i, i gościu nawet nic nie powiedział, nie? On ma wyjebane, nie? O, on ma, on ma wyje... On w ogóle... What the fuck? Za każdym razem do tego kokpitu idzie się inaczej. To jest fascynujące. Jak to się dzieje. O, teraz jest tu ten. siedem trzy dziewięć. Ja tak nie mogę tego wziąć. Nie wiem, czy ten starość przydałby się w prawdziwej sytuacji awaryjnej. Stary Swans przysięga, że on... Aha, bo jest starym dziadem, kurwa, dlatego tak gada. Co tam? Nie możesz po prostu czegoś wymyślić. W powrocie do opinii i tak nigdzie nie trafił. Dam radę. Czy byś w stanie efektywnie i w pełni wykonać swoje zadania jako drugi pilot? Zastanówmy się. <gasps> Teraz będą flashbacki z wiad- A. Świadków po prostu dobrze. Jest wszystko zrobione i gotowe. Jej. Sprawy mają nieoficjalnie. Jest okej. Kontrolujemy sytuację. O. Go pochwala, a potem to <laughs> rozjebał całą łajbę. Ciągle tylko słucham, jak, jakim jesteś wspaniałym przywódcą. Szczerze mówiąc, jest to trochę irytujące. Co co chodzi? Hm? A to jakbyś stał na krawędzi mostu, mostu ze stopami w cemencie. O czym on gadał? Od tego dystansowego. Czy to źle? Się tu mówię, że nie, ale to przerażające. Ciekawe. Ciekawe myślenie. Na tej drabinie. Już teraz myślisz, że mo możesz być na niewłaściwej. Niezależnie od tego, jak na to spojrzysz. Hm. Hej, hej, hej! Ciekawe, czy wpisał, że on lubi, jak konie się walą. Wiadomość przychodząca. Ważniaki. Zobaczymy, to chyba czas na mnie. Zobaczymy później. I sobie poszedł. Zaraz kręcą tą łajbę wcześniej. Speedruna robię. Gdzie to wiadomość? Mogę tu usiąść? Mogę na to. A, to to samo, okej. Weź wiadomość z korporacji.
Wiadomość, no tak. Nie dali przed we... Co? Weź. Nie, paczuchy. To paczuchy z G T A pięć. Telewizor. Nie, to jak w ty w, w tarmoszeniu szczura. W telewizor wybuchnie. I co?
A business operating at a steady profit can give its workers security and employee benefits. Operating at a profit, a business can provide the employee with comfortable, colorful working conditions, high wages and steady employment,
Pieniądze.
first aid and health protection,
Zysk.
accident and life insurance,
Zysk przecinek Dawid.
time off for vacation. The employee working for a profitable business can maintain a savings account, own his own home, and have plenty of leisure to enjoy the peace and quiet of family life.
Konto, a potem kredyt jak doktor Hodo.
When he a business operating at a steady profit can give its workers security and employee benefits.
Ja!
Operating at a profit, a business can
Czym to zlupowane? Twyman. Coś jest? A, już myślałem, to takie odbicie jest, ja myślałem, że to po prostu kurwa się zaczęło palić <laughs> przez to. Wow, galaktyka, eksplozja. A, i to zlupowane, okej.
Here, in fact, is the answer to a dream as old as man himself, a giant of limitless power at man's command. And where was it science found that giant? In the atom, a particle so infinitely small that it takes over a hundred billion billion atoms to make up the head of a pin.
Hmm.
Just as other millions and quadrillions of atoms are the tiny building blocks which make up everything in the world. Ships and shoes and sealing wax and cabbages and kings.
Tylko nie kapusta.
Although no one has ever seen, here in fact is the answer to a dream.
Aha. Jest po prostu zlupowane dziwnie, o. To co to niby jest? To jest creepypasta jakaś. Albo nie? No bo nie, jednak tak. Co to było tam? Jakieś kurde, te świnie? Mięcho. Pytam mecho sos. Tak się kończy, jak w McDonaldzie menele pod nim siedzą. Są mieleni na mięso z burgera. Niezrozumiałe kuty. Doktor Hodo!
<laughs> Doktor Hodo znalazł lek na ten... <laughs> Lek na raka. O mój Boże. Dlatego ma kredyt. Kredyt na sto milionów. Nawet... Nawet możesz kontrolować, kurwa, rząd cały. Jezu. To jest zmielone. Szkieletron. Łapa. Noga. No i umarł. No. O, a teraz coś innego tu się włączyło. No. A coś to muszę zobaczyć. Dragon Breath. Czemu ja nie wiem, muszę to zobaczyć? Produkt do higieny jamy ustnej. Do zabijania bakterii zaraz przyczynek. Będzie nazwa. <gasps> Mouthwash! Jak gra! Nazwa gry komputerowej tej! O mój Boże! No i przez to komputer się zatrzymał. Dwa miesiące po katastrofie. To już jest po tym, co wtedy on skręcił w tą. To jest chyba płyn do płukania jamy ustnej. Kurwa, nie wiesz. Tylko tutaj całe morze. Ten pokój wygląda, jakby nie miał końca do cholery. Tylko tyle przewoziliśmy w pięć osób przez cały rok. Aha, czyli oni przewozili po prostu płyn do jamy ustnej. W czterdziestu te wszystkie problemy. A nie, to jest po! To jest po katastrofie. Czyli on jest zmielony, okej. To, to, to ja źle przeczytałem.
Hej, moja kochana córeczko. Co się stało, że tak mnie przytuliłaś dzisiaj? O co chodziło?
Niestety wyklucza możliwość użycia do od, odkażania.
Co?
Co ty? Pokaż to.
Ja nie wziąłem?
Wziął.
To co?
czternaście procent etanolu. Mło.
No, pójdę zaraz zobaczę, tylko muszę... No popatrz. Ale zobaczę. Ja zobaczę.
Co ty robisz? Hmm. Hm.
Nie za ciemno u was? Coś widzicie?
Co?
Czy coś widzicie? Czy grać?
No gry komputerowe. Hm.
Krzyżyk na drogę zdrowie. Hm. Ci nachleją barany i umrą. To nie może być prawda. Niemożliwe. Nawiązanie! Teraz muszę odejść z klasy. <laughs> O! Depresji dostali, że przewożą. O. Przekaż wieści. Muszę im powiedzieć. O czym? Teraz jestem kapitanem, nie? A. W wszystkich latach tak po prostu. Ale co? Co w tej wiadomości jest, many? Się... Dobra, zaraz się dowiemy w sumie. Zaraz się dowiemy. Hmm? A oni Merry Christmas. Niespodzianka. Mm. Ale masz mina. Mamy cię. Najlepszego. Ma urodziny. Co to za okazja? Mamy tylko jedno wspólne przyjęcie urodzinowe na podróż, prawda? Więc możemy je urządzić, kiedy tylko chcemy. Ostatnio była pora z Franskiego, pamiętasz? Nie ma mowy. Niemożliwe znowu! Ua! Bardzo dużo nawiązań. Oczywiście do mnie. Heh. Teraz była twoja kra, więc gratulacje. Niestety jednak twoja bo... Jaki skam. Kto masz uprawnienia do zrobienia tortu? Przepis jest przy maszynie do dzieła, kapitanie. Upiecz tort. Jaki to jest... Czemu taki menacing w ogóle jest upiecz tort? Chcę po prostu pójść do kibla. Muszę im powiedzieć. Many. Dlatego to było ten z tortem.
Piękny córeczko, tylko przyszedłem po ten torcik jeszcze, no.
To bądź dodatkową paczkę słodzika do tortu.
Gdzie on jest?
Czemu taki freak jest? Żartuję. Może nie? Nie no, serio żartuję. No chyba. Nie, że to będzie smaczne. Swansea zjadł już wszystkie batoniki z automatów. <laughs> Co za drań. Kurwa gruby.
Stoję we dwóch. Chyba musisz użyć skanera kodów. Naprawdę wyciskają z tych maszyn siódme poty, co nie? Wiesz, jak to jest. Skąpi albo leniwi są. Słuchamy! Czy nie było jakiegoś skandalu związanego z zawartością saszetek z żywnością? Jakiś Pony Express? Może... Nie wiem nawet, człowieku, co ty do mnie gadasz. Kurwa, zjemy tort i mnie mordę wykręci. Rzeczywiście na tort od Pony Express? Tylko zrób to poprawnie. Składniki przepis znajdziesz w kuchni. Swansea naprawdę lubi ten tort, nie mów nikomu. Uff. Uff, jedyne rady się jest ostatni. Dlaczego wciąż tu stoisz do roboty? Wypier...
Polly says,
Cię nie dożysz, <laughs> a cię nie dożysz do emerytury.
coworkers can make it better. Yay!
Za całą tę szopkę. Nie, jakie to wszystko banalne, ale w sumie taka nasza tradycja. Śmiem twierdzić, że niemal nie mogę się jej doczekać. Hmm? Nic, tak, zgadzam się. Kiedyś zapewnienie ograniczone jeszcze słodzika i maszyny do karaoke ekipą transportu. Można było karaoke śpiewać. Zamieszek. Rzezimieszki, kurwa. Jebani przez rzezimieszka. Czekajcie, tylko zobaczę ile. Kontynuując. <laughs> Rzezimieszcy pierdoleni. Jak oni mogli tak zrobić? Dranie. Zabrali karaoke. Teraz musi się tort zrobić. Table of content. Water, gelatin, sweetener, tonic. What is... Aha, to jest normalnie kody na to. Yes. Restricted item. Co to jest? Sweetener. Dodam ci tego słodzika, many. dwa, trzy, cztery, jeden. Jak zrobić ten kurwa tort? Mix water and gelatin. Woda i gelatyna. No to trzy, jeden, cztery, dwa. trzy, jeden, cztery, dwa. trzy, jeden, cztery, dwa. Potem jest że ten cztery, dwa, cztery, dwa, jeden, trzy. Co? Czemu nie działa? cztery, dwa, jeden, trzy. Ja źle wpisałem, jestem debilem. cztery, dwa, jeden, trzy, a nie cztery, trzy, dwa, jeden. O głupcze. Śmiertelniku ty. Bezbożniku jeden. dwa, trzy, cztery, jeden. dwa, trzy, cztery, jeden. Weźmiemy mu słodzik. <laughs> Pierdolę cały słodzik, nie no. jeden, trzy, dwa, cztery. jeden, trzy, dwa, cztery. Dobrze. To jest jak w prawdziwym życiu się robi tort też. Więc pamiętajcie to. Się przyda wam. Ja chcę tylko to włączyć, no. Cake recipe. Delicious.
A to z słodzikiem? Drink recipe. Aha, bo ja wtedy zrobię kurwa z tego. Zmiksuj wodę i żelatynę. Żelek? Ale jelly? Czekaj, miksuj wodę. Woda. I... Nie, ja chcę... O! Żelatyna. No i teraz... Jak to zrobić? A tu. Bo całe ciasto z tego od razu się robi. Nieskończona torta. Czekaj, many. I teraz co? Mix cake base and sweetener. Skąd ja mam wziąć cake base? To jest woda, okej, ale skąd wziąć cake base? Skąd ja mam wziąć bazowany tort? Many. Czekaj. Chyba, że to... Okej, to chyba po prostu chodzi o ten, okej. Fałszywy cukier. Nie mogę, musi z drugiej strony być.
Tata, to nasze olejcie, nie?
Dobra, walę dwa słodziki.
Olejce.
Czekaj.
No.
Może co jeszcze mam?
Takie karmić pieski na olejcie.
Tonik. czterdzieści. A co to jest, kurwa?
Co?
Tak karmić pieski na olejcie.
Mówisz?
Gelatyna.
Właśnie tak karmić pieski na olejcie za darmo.
Tonik. Tonic water made to spice up the blend.
To okej, to nagram.
Sweetener. Jeszcze raz to kurwa daj tego.
Zobacz, nie wiem, jak to jest, okej.
dwa, trzy, cztery, jeden. dwa, trzy, cztery, jeden. Się zżygają tego cukru barany. Nie mogę. Muszę znaleźć cake base. Jak znaleźć cake base, powiedz mi. Zrobię żeby smaczne. Skąd wziąć cake base? Many. Ale no, co to, co wielka mega maczeta! O mój Boże. Czemu ten nóż jest taki wielki? To nie wygląda jak nóż. Jest cake base. Ty mogę to wziąć z tych kodów jakichś? Czy tu gdzieś leży? No bo literalnie to... Muszę znaleźć cake... Cake base, nie? Cake ba... <laughs> Cake base, nie? Ty many, bo... Mamy problem. Myślę, bazę tortu i słodzik. No chcę! A nie dają mi. Czy mogę jeden? Nie mogę jednego. Daj ten kurwa tonik. Nie mogę to. Chciałem to... Ah. No tak! Ja mam kurwa to tak zrobić. Dobra, nie, nie pomyślałem, no nie pomyślałem.
Wow, o, mój tort gra. Tort.
Baby, Wiktor!
Już przemówię. Co?
Przekaż widzom, że mają wchodzić na O L X-a karmić pieski, bo jest akcja tam.
Okej, wchodźcie na Olixa karmić pieski czy coś, nie wiem. Tak, te psy tam są bite. Lol.
Nie, bo tam jakby jest taka akcja, Wiktor, że można karmić.
Uhu. Przemówienie, przemówienie, przemówienie.
Nakarmiłaś te pieski?
Dalej. Ja.
W jaki sposób?
Hej.
Bo to jest jakby w święta się robi takie akcje, że jakby masz jednego pieska dziennie, no i tam masz parę piesków, no i dajesz taką też kosteczkę i jakby jak one będą miały coś do tej kosteczki, to tak jakby to daje im jakby pieniądze i oni potem za to kupują jedzenie dla, dla piesków ze schroniska.
Co się stało? Wszystko co napisał w raporcie od kierownictwa. Otrzymamy wypłatę za tę dostawę. Nic więcej nie wiem. Jak chcesz końcówka piwka dostał?
Okej, to będę pomagać,
Aha, czyli im się skończyła w ogóle firma.
Codziennie można po jednej kostce.
Dobrze, to będziesz mi pomagać, okej?
Ja zawsze daję dlatego najbardziej pieska, co ma najmniej kostek.
Co za żart, my jesteśmy puentą. Nie mam żadnych oszczędności.
Okej.
Express była jedną z ostatnich firm świadczących załogowe usługi frachtowe.
Nie?
Myślę, że to wszystko było jasne.
No nie wiedzieliśmy.
Kiedy ci powiedzieli?
Chyba znowu pójść, jak spatrzony.
Wcześniej w tym tygodniu. Zlecono mi poczekać, aż będziemy bliżej celu podróży.
No nie, chodź do mnie.
Ale nie mogłem grać czegoś tak przydałem. Więc chyba dostałeś to, czego chciałeś. Bez poczucia winy. Jim, czy ale co?
Pieski.
Gdybym wiedział. Czekam wrócić do mojej, jakby to ująć, walki o życie?
Dobry.
Nie, nigdy nie dostała się do szkoły medycznej, ponieważ jest, cóż, bądźmy szczerzy. A ile lat jesteś... Jeszcze da radę pracować w Swanson? Daj sobie nic, nic nie będzie, mamusia i tatuś mają go pod opieką, przynajmniej tyle. Ale ty zmierzasz ku większemu i lepszemu, prawda? Tylko po prostu staram się, by moje życie było miejscem z... się kurwa uciekać, co? A, czyli on chciał szukać różnych rzeczy jakby innych do roboty, a teraz właśnie próbowałem ci powiedzieć, nic więcej. Się zerwał. Jesteśmy tymi, których próbujesz uciec. Zostaw brud za sobą, gdy twoje buty są już czyste. Nie to miałem na myśli. Myślę, myślę, po prostu nie mogę.
No bo ty jesteś taki właśnie fajnie wychowany, to sobie taki taki mocny, właśnie nie kurwa, no, ty jesteś taki mocny, nie?
Niewiarygodne. Co powinienem zrobić?
Myślałem, że jak to lepiej, coś tak czekaj.
Zjedzmy trochę pieprzonego tortu, co?
Tak sobie tak.
Lecimy ostatni rejs statku Tulpar. Lecimy naszego kapitana i jego nowe perspektywy.
Ja nie mam. Nie?
To co on w końcu zrobił, many?
Nie wiem, tam, ten, to jest super pieskiem. Myślałam, że to nie wiem, to nic
Kropka. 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 Regulamin mówi, że należy go trzymać w zamknięciu. W zamknięciu przez nic nie rób. No, tnij nożem. No, to co chodzi?
A, bo ja muszę kurwa pociąć, nie? Bo on dziwnie ten tort kroi, kurwa. Ja muszę po całym... <laughs> po całym swoim biurku tu kurwa no, kręcić. Nie no, jak on tak będzie, to tnął ten kurde tort zaraz padnie w dwie strony, nie?
Wiktor, ty miałeś iść ze mną Star Wars oglądać, przypominam.
Co?
Że mieliśmy iść oglądać albo Cruellę.
Dziecko, jaka gra. Wciąż śpi. Sprawdź co u Kurdiego. Gościu śpi. Ale to na razie tyle. Zobaczymy się w następnym odcinku. Na razie.